Są takie rzeczy, które w języku polskim są bardzo proste, a Anglicy kombinują jak koń pod górę. Jedną z tych rzeczy jest pytanie o ilość. Po polsku wstawiasz na początek ile i już masz pytanie. Ile masz czasu? Ile bułek kupić? Po angielsku natomiast dzieją się tam różne jaja. Na przykład trzeba się zastanowić, czy rzecz, o którą pytasz, można policzyć na sztuki, czy nie. Jeśli można, to mówimy, że jest policzalna, a jeśli raczej nie, to wtedy jest niepoliczalna. Od tego zależy, jak zadamy pytanie. Dlatego świetnie, że tu jesteś, bo mam dla ciebie bardzo potrzebny trening metodą aktywnego mówienia, w którym samodzielnie zadasz po angielsku ponad dwadzieścia pytań o ilość. A dzięki temu ta przekombinowana gramatyka stanie się dla ciebie znacznie prostsza i bardziej intuicyjna. Nazywam się Rafał Dudek i na tym kanale uczę angielskiego bez zakuwania i bez reguł gramatycznych. Jeśli jesteś ciekawy, jak wiele możesz się nauczyć poprzez samo układanie angielskich zdań i mówienie ich na głos, koniecznie subskrybuj kanał i kliknij ikonę dzwoneczka. Jeśli ukończyłeś piąty etap naszego kursu, Aktywny Angielski Sensei, ten trening jest w sam raz dla Ciebie. A jeśli nie jesteś jeszcze naszym kursantem, koniecznie zacznij od wideo, w którym trenujemy pytania w czasie Present Simple. Link znajdziesz w karcie i w opisie poniżej. Od tego zacznij, bo teraz zakładam, że umiesz już zadawać pytania za pomocą do i znasz słowa, których uczymy w tamtym wideo. Także tam zacznij, a jeśli jesteś gotowy na więcej, wspaniale! Let's speak English together! Żeby było ciekawie, zaczniemy od zadawania pytań o rzeczy niepoliczalne, jak na przykład czas. Dla przypomnienia, jakbyś zapytał, zaczynając od do, czy masz czas? Do you have time? Do you have time? Rzeczy abstrakcyjne, takie jak czas, są dla Anglików niepoliczalne. Nie da się ich policzyć na sztuki. Można policzyć minuty albo godziny, ale ogólnie czas jest niepoliczalny. Wtedy, aby zapytać na przykład, ile czasu masz, zaczniesz pytanie od how much time? How much time? Czyli time przemieszcza się na początek pytania. Zaczynasz od how much time, a potem do you have pozostaje bez zmian. Jak byś więc zapytał? Ile czasu masz?
How much time do you have? How much time do you have? Nieźle, co? Po polsku pytamy o to trzema słowami, a Anglicy potrzebują aż sześć. How much time do you have? Z pieniędzmi jest podobnie jak z czasem. Można policzyć złotówki albo dolary, ale mówiąc ogólnie, pieniądze są niepoliczalne. Jak więc zapytasz, zaczynając od how much money? Ile pieniędzy masz? How much money do you have? How much money do you have? Dokładnie tak. Teraz załóżmy, że znajomy opowiada ci, że chciałby wystartować z nowym biznesem, ale nie jest pewny, czy stać go na początkowe koszty. Jak go zapytasz, używając need? Ile pieniędzy potrzebujesz? How much money do you need? How much money do you need? A teraz dodaj jeszcze aby zacząć, czyli po angielsku to start. I zapytaj, ile pieniędzy potrzebujesz, aby zacząć? How much money do you need to start? How much money do you need to start? Wow, coraz bardziej rozbudowane pytania i dajesz radę. Teraz załóżmy, że ktoś w pracy spóźnia się z projektem i mówi, że potrzebuje więcej czasu. Jak go zapytasz, ile czasu potrzebujesz? How much time do you need? How much time do you need? Dokładnie. A czy kojarzysz, jak będzie po angielsku, aby skończyć to? To finish it. Dodaj na koniec to finish it i zapytaj, ile czasu potrzebujesz, aby skończyć to?
How much time do you need to finish it? How much time do you need to finish it? Jeśli poradziłeś sobie z tym, wspaniale. Możesz być z siebie dumny, to pytanie było ogromne. I jak widzisz, pytania z how much przydadzą ci się w przeróżnych życiowych sytuacjach. Świetnie, że to ćwiczysz. Pamiętaj, że how much pasuje tylko i wyłącznie do rzeczy niepoliczalnych na sztuki. Są to przeważnie abstrakcyjne rzeczy, takie jak czas, pieniądze, ilość pracy, albo rzeczy sprzedawane na wagę lub objętość. Kawa, mleko, ryż. Natomiast jeśli rzecz, o którą pytasz, można policzyć na sztuki, na przykład bilety, wtedy zaczniesz pytanie od how many. How many? Załóżmy, że podróżujesz w większej grupie i kupujesz bilety dla wszystkich. Jak dla pewności zapytasz, zaczynając od how many tickets? Ile biletów my potrzebujemy? How many tickets do we need? How many tickets do we need? Very good. Policzyć można również ludzi, osoby, czyli people. People. Gdyby znajomy kupił świetną grę planszową i zbierał ekipę, żeby w nią razem zagrać, jak go zapytasz, ile osób potrzebujemy? How many people do we need? How many people do we need? A jeśli jesteś kursantem aktywnego angielskiego, to czy kojarzysz, jak będzie po angielsku, aby zagrać w tę grę? To play this game. Mógłbyś więc rozbudować to pytanie, dodając na koniec to play this game. Jak zapytasz, ile osób potrzebujemy, aby zagrać w tę grę? How many people do we need to play this game? How many people do we need to play this game?
Very good. Rzeczy niepoliczalne, takie jak kawa, stają się policzalne, gdy na przykład wlejesz tę kawę do filiżanek, które można policzyć na sztuki. Filiżanki kawy, cups of coffee, są policzalne. Jak więc zapytasz, zaczynając od how many, ile filiżanek kawy pijesz? How many cups of coffee do you drink? How many cups of coffee do you drink? A jeśli dziennie, to per day, per day. Jak zapytasz, ile filiżanek kawy pijesz dziennie? How many cups of coffee do you drink per day? How many cups of coffee do you drink per day? Dokładnie tak. A jak odpowiesz na to pytanie? How many cups of coffee do you drink per day? Możesz oczywiście odpowiedzieć najprościej jak się da. Two. Ale na pewno dasz sobie radę z bardziej rozbudowaną odpowiedzią. Na przykład I usually drink two or three cups of coffee per day. Czyli ja zwykle piję dwie lub trzy filiżanki kawy dziennie. A jak myślisz, jakby brzmiało to pytanie, gdybyśmy pozbyli się tych filiżanek i zapytali bezpośrednio o niepoliczalną kawę? Jak byś zapytał? Ile kawy pijesz? How much coffee do you drink?
How much coffee do you drink?
Czy pamiętałeś o how much, które pasuje do niepoliczalnej kawy? Jeśli tak, brawo! A gdybyś z rozpędu użył how many, spokojnie, jeszcze to przećwiczymy. W podobny sposób zapytaj teraz o niepoliczalną herbatę, czyli tea. Jak zapytasz, ile herbaty pijesz?
How much tea do you drink? How much tea do you drink? A gdyby przyjeżdżała w odwiedziny znajoma, która jest absolutną pasjonatką herbat i pije je w hektolitrach, jakbyś upewnił się, że jesteście przygotowani na jej przyjazd, pytając, ile herbaty my mamy? How much tea do we have? How much tea do we have? Jednak nie chodzi o to, żeby mieć kilogramy zwykłego Liptona. Trzeba ją ugościć różnorodnością herbat. Gdyby znajoma przyjechała podekscytowana okazją, żeby zanurkować w twoją kolekcję herbat i chciałaby zapytać, ile różnych rodzajów herbaty masz, rodzaje, dosłownie typy herbaty, types of tea, będą już policzalne. Jakby więc zapytała, używając types of tea, ile rodzajów herbaty masz? How many types of tea do you have? How many types of tea do you have? Jeśli udało ci się dopasować how many do policzalnych rodzajów herbaty, good work! Świetna robota! Podsumowując, policzalne są na przykład rodzaje lub opakowania herbaty, filiżanki kawy, butelki wody, jabłka, bułki, t-shirty. Pytając o to, użyjesz many. Na przykład, how many bottles of water? Ile butelek wody? Niepoliczalne natomiast są produkty sprzedawane na wagę lub pakowane w torebki lub butelki, na przykład woda, kawa, herbata, cukier. Również rzeczy abstrakcyjne, takie jak czas, pieniądze. Pytając o to, użyjesz much. Na przykład, how much water? Ile wody? Myślę, że jest to coraz bardziej jasne i jesteś gotowy, aby samodzielnie wybierać how much albo how many, zależnie o jaką rzecz pytasz. Załóżmy na przykład, że na zagranicznych wakacjach przygotowujecie się do pieszej wycieczki i nie jesteś pewien, ile wody potrzebujecie ze sobą zabrać. Jeśli chciałbyś zapytać, ile wody potrzebujecie, to ponieważ woda jest niepoliczalna na sztuki, czego byś użył, aby zadać to pytanie? How much water? Czy how many water? Jak zapytasz, ile wody potrzebujemy?
How much water do we need? How much water do we need? Mam nadzieję, że udało Ci się wybrać niepoliczalne how much. Ale gdybyś się pomylił, luz, trenujemy dalej. Aby zapytać, ile wody potrzebujemy kupić, dodaj na koniec pytania to buy. Jakbyś więc zapytał, ile wody potrzebujemy kupić? How much water do we need to buy? How much water do we need to buy? Zwykle jednak, gdy kupujemy wodę w sklepie, to mówimy o konkretnych butelkach, które są policzalne na sztuki. Butelki wody to bottles of water. Bottles of water. Jak więc zapytasz, ile butelek wody potrzebujemy kupić? How many bottles of water do we need to buy?
How many bottles of water do we need to buy?
Czy dopasowałeś how many do policzalnych butelek? Super! Teraz załóżmy, że znajoma z Anglii, która świetnie gotuje, namówiła cię, abyś spróbował po raz pierwszy zrobić lody własnej roboty. Nie jesteś pewien, ile kupić mleka, czyli milk. Jak więc ją zapytasz, ile mleka ja potrzebuję kupić? How much milk do I need to buy? How much milk do I need to buy? Czy domyśliłeś się, że mleko, tak jak woda, będzie niepoliczalne i trzeba zacząć od how much? Jeśli tak, brawo! Teraz zamieńmy to na policzalne butelki mleka, czyli bottles of milk. Bottles of milk. Zapytaj, ile butelek mleka potrzebuję kupić?
How many bottles of milk do I need to buy? How many bottles of milk do I need to buy? A gdybyś zamiast lodów robił owocowy deser i kupował owoce na sztuki, na przykład jabłka, po angielsku apples, jak zapytasz, ile jabłek potrzebuję kupić? How many apples do I need to buy? How many apples do I need to buy? Można by z nich zrobić ryż z jabłkami, ale ile ryżu kupić? Ryż to po angielsku rice. Jak myślisz, czy jest policzalne, czy nie? Produkty sypkie, sprzedawane na wagę lub pakowane w torebki zawsze będą niepoliczalne. Jakbyś więc zapytał, ile ryżu potrzebuję kupić? How much rice do I need to buy? How much rice do I need to buy? Dokładnie tak. A gdybyś robił zakupy na wakacjach i kupujesz kawę dla wszystkich, jak zapytasz, ile kawy potrzebuję kupić? How much coffee do I need to buy? How much coffee do I need to buy? Ale jeśli widzisz w sklepie małe opakowania kawy po dwieście pięćdziesiąt gram i jedna na pewno wam nie wystarczy, opakowania, torebki kawy to bags of coffee. Bags of coffee. Jakbyś zapytał, ile opakowań kawy potrzebuję kupić? How many bags of coffee do I need to buy? How many bags of coffee do I need to buy?
Udało ci się to powiedzieć? Wybrałeś how many? Brawo! Możesz być z siebie dumny. Wybieranie między much i many wcale nie jest proste, a tobie idzie to coraz lepiej. Powiedziałeś samodzielnie aż dwadzieścia sześć zdań. I to nie byle jakich, ale pytania z do. Great work! Świetna robota! Jak widzisz, nawet gdy angielska gramatyka robi się bardziej skomplikowana, możesz się tego nauczyć bez stresu i bez zakuwania reguł. Wszystko wchodzi ci w nawyk poprzez układanie i mówienie pełnych zdań. A jeśli takie postępy zrobiłeś po dwudziestu sześciu zdaniach, pomyśl, jak dobrze będziesz mówić po angielsku, gdy ułożysz i powiesz aż dziesięć tysięcy zdań. Tyle mniej więcej treningu mówienia przygotowaliśmy dla Ciebie w kursie Aktywny Angielski. Opanujesz ponad tysiąc najczęściej używanych angielskich słów i wszystkie najważniejsze czasy. Bez zakuwania i bez podręczników. Wszystko jest prosto wyjaśnione i zapada w pamięć automatycznie, ponieważ cały czas układasz zdania po angielsku i mówisz je na głos. Poradzisz sobie po angielsku w restauracji, w hotelu, w przeróżnych sytuacjach na zagranicznym wyjeździe, ale również w pracy czy w odwiedzinach. Zabierzemy Cię w ciekawe, czasem zabawne konteksty, aby trening wciągał jak dobry serial. Z każdą lekcją coraz bardziej przełamiesz się do swobodnego rozmawiania po angielsku i nabierzesz pewności siebie, abyś po ukończeniu kursu nie tylko poradził sobie po angielsku, ale świetnie się zaprezentował. Jeśli czujesz, że to jest twoja szansa, aby wreszcie opanować angielski, wspaniale. Pierwsze lekcje otrzymujesz za darmo. Kliknij w link na ekranie lub pod wideo i do usłyszenia już za kilka minut w kursie Aktywny Angielski.